Nagrywał, długo jeszcze będę nagrywał.
Ale jak się wykąpię, to nie wyjdę później z psem.
Ale to ja, jak się wykąpiesz, to będziesz czysta. A ja wracam do domu.
No tak.
Cześć mistrze, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Karolek. Dzisiaj zapraszam was do e, gierki na temat, której się nasłuchałem i to niemiłosiernie się nasłuchałem, nie tylko na mailu, ale również w wielu e, komentarzach na e, YouTubie, żebym zagrał sobie w gierkę o nazwie dźwięcznej zresztą Raft, czyli taka zwykła tratwa. Gra prawdopodobnie polega na tym, jak mi gdzieś tam pisali na mailu, że poruszamy się gościem na tratwie i wiem tylko tyle. Tutaj też po, po animacji widzę, że można robić jakieś paleniska, można robić jakieś e, ten i rozbudowywać swoją tratwę. To jest bardzo ciekawe, także mam nadzieję, że e, pomysł na odcineczek w ogóle wam się spodoba. Ja czasem możecie podsyłać mi na maila gierki, które chcielibyście e, oglądać. Ja na to e, zaglądam, komentarze też czytam, także byłoby spoko, jakbyście to e, podsyłali. Zostawcie mistrzowską łapeczkę i zapraszam was do odcinka. Ja sam jestem ciekawy, co to może się e, wydarzyć w, w gierce Raft. No nic, ale jak jeszcze bym zapomniał, moi drodzy, musi wlecieć mistrzowskie intro, tak? Jest łapeczka, musi też być intro. Jedziemy! Na początek nazwiemy może sobie Na fali. Będziemy płynąć na fali. Mam nadzieję, że tą tratwą, która nam posłuży i będzie kochana. <laughs> To jest gościu z jakimś hakiem. <laughs> O co tu chodzi? Bo ten gościu to jestem ja po szkole informatycznej i on był kiedyś hakerem. <laughs> Hakerem, what the fuck. Dobra, niech będzie. Gościu był hakerem e, i ma przy sobie hak. Haker nie ma nic wspólnego z hakami, prawdopodobnie on był jakimś wędkarzem czy, czy czymkolwiek. E, no i co my teraz tu możemy zrobić? Możemy stworzyć aksa, możemy stworzyć wędkę, jakiś młotek, hak, spirę. Tutaj mamy jeszcze jakieś inne rzeczy. Cooking station, no to jest właśnie to, co mówiłem, że coś ciepłego będziemy mogli sobie gotować. Coś do odparowywania wody, to jest też spoko. Crop plot, tutaj będzie można robić sadzonki. Tree crop plot. Tutaj, o to coś płynie. O to, o to coś, o to coś płynie! O to coś płynie, zaczekaj! O cholera, to jest rekin! O cholera! I co teraz? Czy ja muszę z tym rekinem walczyć? Czy ja muszę... A rozumiem, za pomocą rzeczy, które podniosę i mam nadzieję, że ten rekin nie będzie podążał w moją stronę, a jest bardzo blisko. Ej, to jest klaustrofobiczna gra, ja pierdzielę, jeżeli ktoś jest uczulony na e, pływanie, nie umie pływać, ewentualnie boi się wody, jest jakimś tam akwafobem, nie pamiętam jak się nazywa e, choroba odpowiedzialna za to, żeby, e, że, że ktoś boi się po prostu wody, to ale pięknie! To już rozumiem, o co chodzi w tej grze, ta geneza tej gry, będziemy mogli kraftować sobie rzeczy, które znajdujemy, e, no, będąc nieopodal e, tej tratwy, moi drodzy. Ale jaka jest przyczyna tego, że ta osoba znajduje się na tratwie, szczerze mówiąc, yy, no nie wiem. A z racji tego, że podróżują tutaj te, te wszystkie rzeczy i płyną gdzieś w naszą stronę do tej tratwy, to prawdopodobnie możemy być rozbitkiem, jakimś rozbitkiem. Nie będę robił tutaj żadnej teorii, jeżeli nie trzeba, <laughs> ale może tak być. Okej, zobaczymy, co możemy sobie e, stworzyć. Tutaj mamy e, linę. Aha, linę możemy sobie stworzyć z sześciu, aha, z dwóch tych. No to dobra, stwórzmy sobie, ale zanim sobie stworzę, a już w sumie stworzyłem, to jeszcze kilka rzeczy pozbieram. To ja w sumie nie muszę ruszać się z tej tratwy, żeby zbierać te rzeczy. Co to jest?
Widzę beczkę. Jest dobrze, gdzie jest rekin? On jest, on otoczył mnie, oskubany mnie otoczył, będzie mnie wąchał, wącha mi pachy. Tutaj gdzieś e, pod wodą próbuje wywąchać moje stopy. Czy ja mam nogi? No oczywiście standardowo, jak w, w tych wszystkich grach, które teraz powstają, nasze główne postacie nie mają nóg. Po prostu nie mam nóg, ale tą beczkę. Chciałbym z... tą beczkę. Czy ja muszę ją jakoś... Szybciej, szybciej, szybciej. Mogę do siebie to przyciągać. Ale epicko. Ale epicko! O pioruna, mogę to do siebie przyciągać, czyli teoretycznie z tratwy to ja w ogóle nie muszę schodzić. Jest kilka fajnych rzeczy. Cholera. Do mnie. Ten kawałek metalu też wezmę ze sobą. Gdzie jest ten rekin? Muszę się cały czas rozglądać. Dobra, tutaj teraz to zarzucimy. Ja sobie najpierw pozbieram te wszystkie rzeczy, bo ich troszeczkę będzie. Za pomocą tego haka. Nie wierzę w to. Gościu jest po prostu hakerem. Tiger Bonzo na tratwie. <laughs> Jest hakerem i hakuje płyty główne.
No witam wszystkich.
Pra Halo, kochanie, teraz. Halo? Myszko, nagrywam.
E, bo mam prośbę.
Tak, prośbę masz? No jaką masz prośbę?
E, wyjdziesz z psem?
A my nie mamy psa jeszcze, jeszcze ci nie kupiłem psa.
No Karol, no bo ja chcę się kąpać.
No to idź się kąpać. Tylko że ja będę na nagrywał, długo jeszcze będę nagrywał.
No ale... Ale jak się wykąpię, to nie wyjdę później z psem.
Ale to ja, jak się wykąpiesz, to będziesz czysta. A ja wracam do domu.
No tak, ale wiesz, o co chodzi.
No to, to do usłyszenia, rozłączam się nosem, pa.
No Karol!
No wyjdę z psem, oczywiście, że wyjdę, kochanie, kąp się.
No dobra, pa.
Pa. Ani słowa! Dobra, wracamy do rafta, bo trochę się rozbestwiliśmy. Gdzie jest ten rekin? No, trochę daleko. Patrzcie, tego już nie pozb... Dobra, wracam. Nie, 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 bo on jest blisko. Ja pierdzielę. A ciekawe, co się dzieje, jak ten rekin do mnie gdzieś tam dopływa. Dawaj mi tu beczkę. Dawaj mnie beczkę. Patrz, nie trafiłem. Cholera. To podniosę, to też. Ach, cholera, no. Dawaj mi tu beczkę. A w tej beczce znajduje się pełno itemów. Dobra, bo ty, bo zaraz braknie mi miejsca. Dobra, chwila, chwila. Zaraz sobie będę wszystko budował. Czyli tak, pierwszy odcinek z rafta, nie wiem, raczej więcej nie będzie, ale <laughs> chcę jakoś to fajnie nagrać. W każdym razie pierwszy odcinek będzie opierał się tylko i wyłącznie na zdobywaniu przedmiotów. Tych przedmiotów naprawdę tutaj jest od groma i trochę. Zobaczcie, ten rekin, on się ciągle czai, koczuje na mnie, żeby dalej wąchać mi e, pięty. Może tymi ostrymi zębami jak brzytwa poobgryzałby mi haluksy. No i zaraz będziemy sobie kraftowali wszystko po troszku, elegancko. O tej porze każdy dziś kraftować może. Czekajcie, wezmę sobie... O nie, to by mi się przydało bardziej niż, niż ta beczka. To by mi się... Zresztą w beczkę nie trafiłem. Chole... Do, dobra, to jeszcze znajdę na pewno to. Uwaga, teraz tak. Beczka, beczka i jeszcze drewno zdążę, a jeszcze to zdążę? Zdążyłem, dobra, wracam, wracam, bo on płynie, płynie rekin, płynie rekin. Fatyga! Zobaczcie, w prawym górnym rogu mamy fatygę, czyli jak daleko możemy w sumie odpłynąć, żeby nam się coś bądź nic e, nie stało. Okej, on teraz nie zawraca jeszcze, także spoko. Ja tu koczuję, ja tu koczuję, on też na mnie koczuje, ale ja też koczuję bardziej. Ja jestem większym koczownikiem, jestem zresztą hakerem. Nie masz nic do powiedzenia, stary, zaraz ci zhakuję płytę rekinową główną.
No witam wszystkich.
Mamy trochę tej liny, właściwie około hmm, piętnastu, to jest nawet dużo. O! Gdzie? Gdzie? Ej! Ej! Chwila! Złaź mi stąd po głowie mu! Zła... Ej!
Halo! Co za koleś? Rozgryzł mi tratwę! Ej, czemu ona się dusi? Czy on? To jest taki damski kaszel. Musimy chyba zrobić ten. Gdzie to jest? Tutaj. Water Purification. Skraftowałem. Dobra, siódemka. Szybko. Musimy to postawić tutaj. I teraz ta woda kraftuje się. Widzę, że tu jest woda, ale... A może jest... A może jest coś, co, do czego mogę tę wodę... O! Pusta puszka! To może być to. To... Oczywiście, że tak! Oj, dobrze, Karol, jak dobrze, że mam ciebie. W sensie, jak dobrze, że mam siebie. A odpowiadając na wcześniejsze pytanie, które pewnie sobie zadawaliście, Karol, jak to? Eee, przecież ty nie masz psa. Ziemniaka złapałem! Ale jazda, mam ziemniaka. Ty, to może od razu sobie zrobię... Cooking Station sobie zrobię. O proszę. O proszę. I postawmy to tutaj. O, to teraz tego ziemniaka mogę ugotować? Gotowany ziemniak. Ej, ale jak to się dzieje? Zastanawiam się, bo ja przecież nie mam... Cholera. Dobra, wracam. Dobra, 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 chwila. O. Jestem bezpieczny. Zobaczcie, on zaraz będzie mi podgryzał w kolejne miejsce. Ja bym musiał sobie skraftować coś, czym będę mógł go rozwalić. I mamy taką rzecz. Mamy aksa. Proszę bardzo, kraftujemy aksa. A do tego skraftujemy sobie wędkę. Wędka zrobiona. Okej. I zobaczmy, jak wygląda. O, mogę wypić wodę? Bo byśmy zginęli zaraz, nie pomyślałem. I teraz na siódemkę możemy wypić wodę. O, fajnie, to mi się podoba, czyli ciągle będę musiał tu gotować. I jeszcze przy okazji zjem sobie ziemniaka. Zobaczmy, jak smakuje ziemniak ugotowany. Miam, miam, miam. O, troszkę daje, troszkę daje, to nie jest najgorzej. Ale ja bym musiał połowić trochę ryb, tak? Spadaj stąd. Spadaj stąd. Zobaczmy, jak wygląda łowienie ryb. Czy złapiemy jakiegoś dorsza? Czy może salmona? To jest łosoś prawdopodobnie. Jak wygląda łowienie ryb? Tutaj, o. E, surowa makrela! O, bardzo fajnie, to mi się podoba. Dobra, zbieraj te deski wszystkie, rekin tam do mnie już płynie, także oj, niebezpiecznie. Ale fajnie, podoba mi się. Przygody gościa y, z tego, z hakiem, hakera. Przygody hakera. Karol Haker. Przygody Karola Hakera. Dobra, ale w każdym razie wszystko do mnie podpływa, także na bieżąco będę miał dostęp. E, gdzie jest rekin? Tam jest. Do desek i do całej reszty. O, ja pierdzielę, ale ta gra mi się podoba. Niezwykłe, niezwykłe, jaki piękny survival, przygody pana hakera. To może wam się spodobać, to może wam się naprawdę spodobać. Ewentualnie po prostu od czasu do czasu jakiś odcinek, bo gierka jest naprawdę spoko. Z tego mogę robić linę, to mi się przyda. Kurde, nie mogę daleko poruszać się od mojej tratwy, bo ona od razu do mnie podpływa. To jest niepoważne. No ale dobra, tutaj nam się wędzi ta rybka, ewentualnie po prostu smaży. E, tak, takie zdrowe smażenie, taki naturalny grill chciałbym zauważyć. O, on płynie do mnie, dobra, pozbierałem znowu i wracam na tą tratwę. Ale fajne. Gdzie? <gasps> Mogę to tu postawić? O, jak wybornie! O, jak wybornie. To też mogę postawić? O, jak wybornie! O, jak pięknie! Tu to postawię i to będzie coraz większe. Zjem sobie tę makrelę. Zobaczcie, jaka piękna ryba. Czemu to tak daleko ode mnie odpływa? Kurde, żeby to wszystko przypływało w moim stronę, to będzie ciężko to łapać. Ale to wszystko będzie łapane w te rzeczy. To mi się podoba. Będę mógł się skupić na robieniu wody e, i jedzenia przede wszystkim. Dobra, zjedzmy. Ile nam to daje? Uuu, bardzo dużo, także to mi się podoba. Dobra, a my sobie od razu robimy kolejną makrelę.
No pięknie, pięknie się to rozwija. Dobra, gdzie są kolejne itemy dla mnie? Widzę tutaj. Rybę chciałem wpuścić do swojego naturalnego środowiska. Zobaczcie, jak ona... Karol, wypuść mnie, dziękuję. A ja mówię, nic z tych rzeczy, wracasz ze mną na łódkę, moja droga. Wracasz ze mną na tratwę. I wróciła i biedna, zobaczcie. Wygląda jak taki tuńczyk, mały, biedny tuńczyk, który chciałby pójść tam, ale nic z tych rzeczy, zjadłem surową. <laughs> Nie chciałem jeść surowej, ale już tak wyszło, no to trudno. O! Łapie się! To ciekawe. To ciekawe, jednak nam się łapie. Dobra, czyli... Idź stąd! Nie! Spadaj! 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 Co za ziomek! Ty jesteś... Ty kur... Ty pajacu! Patrzcie, rozgryzł mi i teraz... Patrzcie, dusi się. Ja pierdzielę, szybko! Szybko musimy sobie zrobić to. Nie mamy liny! Szybko lina! Najpierw lina. Okej, lina zrobiona, teraz to do puryfikowania wody. Nie mam tyle metalowych części! Tu widzę jedną! Szybciej! Ja pierdyle! Tu jest rekin. Patrzcie, co robi! Patrzcie, co wariat robi! Gryzie się z czymś. Potrzebowałbym metalową część, bo zaraz zdechnę. Co ten rekin robi? Czy on się zbugował? Zwariowany rekin! Ten water purification postawmy sobie tutaj. I szybko woda! Szybko, bo umrzesz! Ja ci mówię, bo zaraz umrzemy. Zaraz umrzemy. Dobrze, że mamy rybkę. Yy, wypadałoby połowić ryby. Połowić ryby. To nam się coś łapie w T T. Nie łapie nam się za cholerę w sieci. Jest problem. Szybciej gotuj się. Gotuj się. Dawaj rybę i gotuj się. Mamy rybkę. Dobra, jeszcze jedną zdążę złowić. Jeszcze jedną zdo- O, to płynie w moją stronę. Nie płynie w moją stronę! Kurde, zaraz mi się skończą itemy. Nie umieraj, proszę, nie umieraj z pragnienia. Zaraz będzie dobre. Zaraz będzie dobre. Mówię ci. Będzie pycha, tu jest ryba, weźmy to. I gdzie jest ta woda? Tutaj. Trójka, nie umieraj! Zdążyłem. Świetnie. Okej, teraz musimy... Mamy tutaj. To musimy napełnić. Okej, i teraz kładziemy to tutaj. A tutaj od razu położylibyśmy dwie ryby, które złapaliśmy. Jedną z nich, jedną zjadłem znowu niepotrzebnie. Byłoby nam się przydało lin, pełno lin. Ile możemy tylko zrobić lin? Dobra, chyba sześć wyszło. Więc teraz tak, zrobimy tak, dwa łapacze. Te dwa łapacze damy sobie tutaj, yy, tutaj. O, i to się będzie wszystko nam pięknie łapało. Dobra, teraz tak, w tej linii możemy tutaj łapać. Już tratwę mamy tak rozgryzioną, że masakra. E, no i wypadałoby złapać jeszcze więcej. E, tutaj oczywiście możemy e, mogli sadzić sadzonki, to nam na razie nie jest potrzebne. Fajnie, fajnie to nam łapie, to mi się podoba. To mi się naprawdę podoba, to by wypadało zrobić jeszcze większe, cholera. Jeszcze troszeczkę większe to zrobimy. Patrzcie, płynie do mnie! Ło, co za skurkowaniec! Co za skurkowaniec, szybciej! Oj, nie tędy, oj, nie tędy, oj, bardzo niedobrze, oj, bardzo niedobrze. Rekinia, on co odpuścił mnie? On zwariował, rekin chyba nam się zbugował. Także będziemy grali w nieśmiertelną, w nieśmiertelną grę w raft. Pij, żeż to, pij. Pij, mówię. To położymy tutaj, to od razu utegujemy. Tutaj pyk, tutaj pyk. No i elegancko, mamy trochę mało miejsca, ale nasza łódka, nasza tratewka, powoli tratewka, tratewka się trochę rozrasta, także nie jest najgorzej. E, dobra, co byśmy mogli jeszcze zrobić? Więcej lin. E, ile mamy tego? Pięć, dobra. I jeszcze dwa łapacze zrobimy sobie.
Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Właściwie jeden. A, jeden łapacz możemy zrobić. Postawmy go tutaj i jeszcze jeden przydałby się tutaj. No ale szkoda, dobra. To na, teraz na długości będzie nam łapało, także jest dobrze. Ten rekin naprawdę zwariował. Ja już teraz mogę powiedzieć, że ten rekin po prostu zwariował. I chyba mogę z nim po prostu popływać, tak? Normalnie mogę z nim pływać. Zobaczcie, on jest porąbany. On się zbugował. To jest zbugowany rekin. Ja teraz mogę sobie pływać i zbierać itemy. No nie ma to jak zbugować rekina w grze Raft i to już w pierwszej rozgrywce. Jestem zdumiony. Ty, ale wracam, bo zaraz mogę utonąć. To jest też druga opcja. Zobaczcie fatygę na górze ekranu. No to też może być to. To może być to. Że ja kiedyś mogę umrzeć, naprawdę. Dobra, teraz wypijmy to. To bierzemy. Gdzie jest ta woda? Tutaj. Wypijmy sobie ją. Elegancko. Cholera! Blisko. Bardzo. Spadaj! Spadaj! No nie! Kurwa! No nie! Świnio tłusta! Kuźwa i nowy płynie! Wiedziałem, że tak będzie. Psie głupi. Ciężko mówić pies do rekina. No nie, została nam... I co, muszę jeszcze raz to skraftować. Ja, yeah, yeah. Kolejne rzeczy nam wpadają. To mi się podoba, jakby tu przypływało troszeczkę więcej rzeczy, to by było naprawdę spoko. Tych rzeczy jest bardzo mało. Znaczy tutaj teraz jakieś, tutaj też. On do mnie płynie. A to ode mnie odpływa, dobra, wracam, wracam, nie chcę się z nim kłócić, wracam, wracam. Panie rekinie, nie ma problemu, naprawdę. Nie mieszał, nie mogę z wody pod... Mogę, ale blisko, ale blisko! Nie, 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 co? A, już mnie podgryzał! Już mnie chciałeś podgryzać! O, ty świnio! A mam ten młotek? Nie mam go skraftowanego. I za pomocą jego <gasps> mogę budować kolejne elementy tratwy! Także nie powinno być... No wspaniale. O mój Boże! Wspaniale! Za pomocą młotka. Dzięki ci serdecznie. To jaką ja mogę tratwę odpieprzyć? To ja mogę mieć po prostu salon. Znaczy tratwę w salonie, w sensie salon na tratwie. <laughs> Nieważne, wiecie o co chodzi. Mistrzowskiej tratwie e, pana hakera. <laughs> Pan haker, nie wierzę. Pan haker, bo gościu po prostu z hakiem. Czajcie to. <laughs> Ale jaja. Dobra, jeszcze napiję się wody. To jest ta woda. I tyle, zapisuję grę. Będę się z wami żegnał, jeżeli chcielibyście kolejne odcineczki, to powiedzmy piętnaście tysięcy łapeczek i będę nagrywał kolejne odcineczki z Rafta. Gierka jest naprawdę fajna, nie sądziłem, że będę się tak dobrze bawił. Fajnie od czasu do czasu, jak podsyłacie e, takie gierki, bo muszę przyznać, że czasami są to e, gry dobre. Natomiast no, były momenty, w których trafiałem na tak beznadziejne gry, że nie wiedziałem, co mam z tym zrobić, czy mam to nagrać, czy mam to wy, po prostu wypierdzielić gdzieś e, do kosza, ale bywały takie momenty też. W każdym razie dzięki za podesłanie Rafta, mam nadzieję, że odcineczek się podobał. Zostawcie mistrzowską łapeczkę, możecie teraz napisać komentarz. Pan Haker. Przygody pana hakera. To jest pan haker, który e, ma zamiast ręki, znaczy nie, na początku myślałem, że zamiast ręki to ma hak, ale on po prostu używa tego haka do przywoływania e, swoich rzeczy. Także bardzo mi się gierka podoba, dzięki serdecznie za oglądanie, wejdźcie na Facebooka, wejdźcie na Instagrama, jeżeli chcecie, kupcie mistrzowską koszuleczkę i to tyle, żegnam się z wami serdecznym, mistrzowskim łokietkiem. Trzymajcie się, e, Władysław Łokietek, specjalnie dla was. E, tak, <laughs> trzymajcie się, dzięki, że jesteście, łapkujcie, oglądajcie i bawcie się dobrze. Łokieć! Puu!